Siemanko, siemanko, witam was w moim już drugim poradniku. Ten poradnik dotyczy, jak pobrać i zainstalować Counter-Strike Global Offensive non-Steam, jak ktoś nie chce kupić. Przypominam, że jest ograniczona liczba serwerów, na których można grać. Większość nie działa. Więc tak, w opisie będzie link do strony, wchodzimy w niego. Przekieruję was do takiej strony. Tu schodzicie na dół, widzicie, tu macie taki napis. Macie Counter-Strike. Halo. Macie Counter-Strike'a, tu macie wszystko. Wymagania sprzętowe. Tu macie serwery, na jakich to działa. I klikacie tutaj. Macie tu i tu. Jak ktoś chce przez torrenta, to może, ale nie polecam przez torrenta. Klikacie, zapisujecie na pulpicie, jak wam się już pobierze, to robicie to, co ja. Otwieracie folder z zawartością. Gdy wam się już otworzy, może wam wyskoczyć. Potrzebny jest do tego WinRAR. Przypominam. Tu klik, wyrzucacie na pulpit. To trochę może zająć. Więc ja zrobię krótkie cięcie i widzimy się, kiedy to się wyrzuci. Tak samo pobieranie może trwać około pół godziny, godziny, w zależności jaki kto ma internet. A to się wyrzuca w zależności od siły komputera i mocy. Więc widzimy się po przerwie. Siemanko, siemanko, jesteśmy po krótkim cięciu. Nie było też dość długie, ale też nie dość krótkie. <clears throat> Gdy nam się wypakuje, mamy taki folder o nazwie Counter-Strike Global Offensive, tak jak tutaj. To możemy usunąć. Wchodzimy w to. Powinniśmy tyle mieć plików. Tego nie musicie czytać, ale możecie przeczytać. Ja osobiście takie readme walę i nie czytam tego i się cieszę. Bo tu macie różne rzeczy. Więc tak. Klikacie Stop Exe. Tutaj macie taką ikonkę. Tak, potwierdzacie. Powinno wam wyskoczyć takie przyciemnione jak mi przedtem, ale nie wiem, czy to wy widzicie. Bodajże tak. Na Windowsie 8 też to pójdzie, 9 i 10, więc się nie bójcie. A jeśli nie pójdzie, to możecie pisać w komentarzach. Pojawi wam się takie coś. Witamy w kreatorze instalacji programu Counter-Strike Global Offensive. Dajemy dalej. Tu wpiszemy główną nazwę. Główną nazwę. To ja się na przykład nazwę. Przypominam, że go nie zmienić. Ja zawsze daję Izak. Nie wiem dlaczego, ale sobie daję. Tu wpiszę to samo.
Żeby było, bo wtedy może wam czasami nie zduplikować i może wam pojawić się z tego albo z tego. Bo tu macie organizację i tu macie nazwisko, więc tutaj jest główna nazwa, tu macie organizację. Dajecie dalej, wybieracie, w którym folderze macie to zainstalować, dalej. Tak, ja już mam to, bo ja przed chwilą zainstalowałem. Bo mi się coś tam popsuło, bo ja niechcąco zrobiłem błąd i mi po prostu się popsuło. Nie pytajcie, ja po prostu umiem masowo popsuć gry. Klikacie tak i czekacie, aż wam to się zainstaluje. Na moim komputerze to było szybko. Więc widzimy się, jak to się zainstaluje. No to trzymajcie się i króciutka przerwa. Siemanko, jesteśmy po krótkiej przerwie. Jak widzicie, już jest skończenie instalacji i tutaj zaraz się nam powinno wyskoczyć. Mamy takie dwa pliki. Z tym, że ten może czasami wam popsuć CS-a, więc warto mieć ten folder startowy. Ten, co tam jest, ten tutaj, co wypakowywaliśmy z niego. Ale nie musicie, potem możecie wejść jeszcze raz w filmik. Więc przypominam o tym, żebyście lajkowali, komentowali, subskrybowali. To jest włączenie CS-a i powinien się wam włączyć. Tylko że z tym, że po prostu tak włączacie, to musicie za każdym razem akceptować. Tak jakby wam się włączało przez administratora. Więc to by było na tyle. To wam się potem zakończy, więc musicie chwilę czekać. Ale u mnie to będzie bardzo krótko, więc trzymajcie się i cześć. Nie zapomnij ocenić, skomentować i zalajkować.